Cześć wszystkim, z tej strony Annen i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, dzisiaj przychodzę do was z dużym, bardzo, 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 bardzo dużym unboxingiem. Mianowicie to jest strasznie wielkie pudło i strasznie ciężkie pudło. I tadam! Przyszedł mój iMac. Tak, tak, <laughs> jest iMac. Zaraz będziemy go odpakowywać i do niego dokupiłam trackpada. Niestety nie było z wersji srebrnej, więc wzięłam w yy, Space Gray, bodajże tak to się nazywa? Tak, Space Gray. E, więc jest trackpad i do tego pakiet Office'u na rok. Stwierdziłam, że może się przydać jeszcze do szkoły w tym roku, więc jest pakiet Office'u. E, tak, jeżeli chodzi o specyfikację, to macie ją tutaj. Ma on szesnaście gigabajtów ramu, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci i w sumie to jest tyle, co, <laughs> co było w nim zmieniane. Więc y, tak, myślę, że możemy się wziąć za otwieranie. Y, ze względów estetycznych i ogólnościowych będę to robić na łóżku, żeby wszystko ładnie Wam pokazać, żebyście wszystko mogli widzieć. Eee, więc tak, zaczynamy. Dobrze, zaczniemy od odpakowania. Z tej strony ma początek. O, to jest dość mocna taśma. Dobra, poszło. I jak to się będzie dalej otwierać? W tą stronę. I on się będzie otwierał pewnie w tą stronę, więc lecimy z tym. Jak będzie tu... Wow. Dzień dobry. O Boże, jakie to jest wielkie pudło. No dobra. I teraz tak, z tego co patrzyłam, to to się bierze na boki. O wow, to jest tak fancy zrobione. Na pierwszy rzut oka mamy komputer, który jest lekki. On jest naprawdę lekki. No dobra, ja go odstawię na razie na bok. I zajmiemy się akcesoriami, które są tutaj. Eee, dobra. Dobra, mamy klawiaturkę. Będziemy to zaraz wszystko odpakowywać. Eee, kabel Lightning do ładowania. Następnie mamy o, papierki. Tadam. I pod papierkami kostkę z kablem zasilającym. I dalej mamy kabel do wtyku do kontaktu. Tak. I ostatnią rzeczą jest myszka. Więc przeniesiemy się na biurko i będziemy wszystko odpakowywać. Jesteśmy już przy biurku. Będziecie mieli dwie perspektywy, więc jestem w ten sposób. E, więc tak, pierwszą rzeczą jest klawiaturka, która jest bardzo fajnie zapakowana. Ja jak zwykle nie umiem otwierać.
No, właśnie. Tak, wszystko jest pod kolor e, naszego iMac'a, jest srebrne. Jest to wersja z Touch I D i wow. Śmieszna jest ta klawiatura. Taka inna, więc dobra. Mamy klawiaturkę. Mam. Co to dalej? Mm, no to jak klawiatura, to też myszka, którą mamy fajnie zapakowaną w taki śmieszny materiał. Zwykła, srebrna myszka ze srebrnym spodem, z białą górą. Klikalna. <laughs> Więc już mamy i w sumie możemy otworzyć trackpad. E, tak jak mówiłam, nie było e, srebrnego, więc jest e, Space Gray, ale myślę, że to nie będzie jakoś bardzo się rzucało w oczy. Mam przynajmniej taką nadzieję. E, a, dobra. Jak się tu otworzyć? W tą stronę chyba? Albo nie w tą stronę? W tą stronę. No więc jest też trackpad. Nie, nie będzie wyglądać dramatycznie. O, mam nawet kabelek do niego. To miłe, więc strasznie trudno to się wszystko otwiera. Więc jest trackpad, to nie wygląda to źle. Wygląda nawet cool, powiem wam. Z tym e, ciemnym trackpadem. On nie jest klikalny, przynajmniej obecnie. Więc zobaczymy, jak to tam dalej wyjdzie. O, w ogóle mają gumki pod spodem, to fajne. I w trackpadzie jest też kabelek, który jest bardzo, bardzo cienki. I mean, ma strasznie cienki kabelek. To jest chyba zwykłe zero sześć, tak mi się wydaje. Możliwe. Więc mamy kabelek i coś tutaj jest, ale to chyba jest tylko jak go uruchomić. Pewnie tak, więc to zostawiam. Hmm. Kabelek odkładam, to odkładam, więc to odkładamy na razie na bok. Dalej, dalej, dalej. Dalej jest kabel Lightning U S B C do komputera i do ładowania myszki i klawiatury i też trackpada. W takiej fajnej białej otoczce, I think. So cool. Nie jest srebrny, tylko jest białe. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Fajne, fajne. E, dalej po prostu e, złączka do kontaktu, której oczywiście nie umiem otworzyć. Come on. Dobra. Tak, to, to tam jest mój śmietnik po prostu. I to jest taki kabelek silikonowy do podpięcia kabelka. Um, dalej, dalej, dalej. Mamy kabel zasilający taki właściwy, który wchodzi nam do komputera.
Jeszcze jak ja bym umiała to zdjąć, bo nie bardzo miło. Powiedzmy tak. I tak on wygląda. Jest magnetyczny, więc super. I wielka, ogromna kostka do kontaktu. To jest po prostu gigantyczne. I moją logikę przyczepia się tą myszkę Miki tu. Tak, i tutaj też jest wejście do internetu, więc superancko. No dobra, więc myślę, że możemy przejść do otwierania tego cacka. E, dobra, otworzymy to w ten sposób. Ja nie wiem, gdzie to w ogóle zacząć, chyba tutaj. Dobra, i tutaj są takie plastry i to chyba się bierze do dołu i bierzemy do góry. I mamy kolejną folię. I jeszcze więcej folii. Ja mam strasznie wiele folii. No dobra, to zostawimy na koniec. Gdzie tu zacząć? O, tu jest taki cosiek do ciągnięcia. O, jaki on jest zimny. Dzień dobry. Dobra, folia numer jeden zdjęta. Teraz folia numer dwa. I... O, tutaj też jest folia. Folia numer trzy w takim razie, która jest z boku. O, tylko spadł mi kabel. Nie komentujmy tego. Dobra. Kolejny kłębek folii możemy uznać za zdjęty. A jak już jesteśmy z tyłu, to przypniemy ten kabel, który powinien się teoretycznie przyssać. Przyssałeś się? O! Przyssał się. I teraz czas chyba na main part, czyli zdejmowanie tej głównej folii. Nie wiem, czy to, tu się zaczyna. Wiem, że to już mówiłam wiele razy. Jest to bardzo satysfakcjonująca rzecz przy każdym urządzeniu. Możemy go odpalić. Znalazłam. O mój Boże, ogólnie nigdy nie miałam iMac'a, więc nie wiem, jak, jak tu rzeczy działają, ale... A, mega się jaram. O, dobra, dobra, dobra. Robimy. E, mam teraz tak, włączyć myszkę. No, ostrość, witaj. Ostrość. Ziemia. O, tutaj, cyk. Dobra. Drugie. Cyk. I trzecie. Cyk. Okidoki. O, o, o. Tym też mogę? Nie mogę. No, najpierw myszką. Dobra, zrobimy polski. Mogę go wybrać?
Dobra. No, klawiatura jest włączona. Okej. Jak ty... O. Dobra, dalej. Nie, nie robimy tego. Dalej. E, to teraz się połączę z Wi-Fi. No, come on. E, dalej. Przynieść swoje dania? Raczej nie. Nie teraz. Dobra. Dobra, tutaj jakieś polityki to akceptujemy. Dobra, teraz mamy konfigurację Siri. Jej, to było bardzo szybkie. Dobra. Eee, dobra, co mi tam przeszkadza? Niech słuchają, co, co, co gadam z Siri. Dobra, dalej. O, Touch I D. Dzień dobry. Dobra. I dalej. O, Apple Pay, super, że można z tego korzystać na komputerze. Bardzo to miłe. Tutaj coś, czego się totalnie nie spodziewałam, czyli styl komputera. Myślę, że ze względu, że jest to komputer biały, tak samo jak przy MacBooku czy przy iPadzie zostawiłam tryb jasny, więc na razie sobie usta- <laughs> na razie sobie ustawię jasny, potem jak będę chciała, to sobie zmienię na ciemny, więc zostaje na razie jasny, bo jestem po prostu do niego przyzwyczajona i, i tak, zobacz, bez trybu True Tone. O, totalnie zostawiamy True Tone, dalej. <laughs> Strasznie niebieski byłby ten monitor. Jakby tak strasznie, strasznie niebieski. W ogóle powiem, że strasznie dziwna jest myszka. Jest taka, niby jest do kształtu dłoni, ale strasznie dziwnie się z niej korzysta, bo ja klik czuję aż tutaj i czemu to już się otworzyło? Jezus Maria, dzień dobry, tu mój mail się dodał, halo, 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 co, co tu się dzieje? Dobra, zacznijmy od dołu. Co tutaj mamy? Pobrane rzeczy. Wow, jakie to cool! Jakie to duże! Dobra, ale mnie ciekawi, czemu nie działa mi trackpad? Bo... Dobra, ja bym sobie weszła w ustawienia. Kładzik. Włącz się. I teraz pytanie, czy on go znajdzie, czy on go nie znajdzie? Dalej. Dobra, znalazł go, znalazł go, znalazł go. O! O, i działa. Proszę bardzo. Dzień dobry. To mi się bardzo podoba. Dobra, to ja sobie na razie myszkę wyłączę. Jestem sobie na trackpadzie. O, można włączyć ciche klikanie, ale tak jak głośno jest cool. Dobra, na razie to zostawię. Najwyżej sobie to będę przestawiać. E, dobra, czy my... O, ja wiem, co ja chcę sobie ustawić. Na pewno chcemy sobie ustawić wygaszacz bodajże to było. Mm, o, tutaj są te różne te...
Tłyła. Ale cool. Nie dobra, na razie zostanie to. Ale ja bym chciała aktywne narożniki. Właśnie, właśnie, właśnie. I ja tutaj lubię mieć Launchpad. To jest to, co ja chcę, prawda? Tak, to jest... O Jezus Maria, to są wielkie ikony. Czy wy to w ogóle widzicie? Dobra, ja sobie na dzień dobry pousuwam to, czego nie potrzebuję. No, ogarnij się. Dobra. To jest hello, cześć, bla, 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 bla. E, powiem Wam tak, ja sobie go tutaj szybko skustomizuję i pobiorę rzeczy, które potrzebuję i za chwileczkę do Was wracam. Ja już jestem po minimalnej konfiguracji iMac'a. E, dużo tutaj się nie działo, na razie pobieram aplikacje, na razie tutaj działam, pobrałam Spotify, Final Cut'a i Origina. E, ale chciałabym pokazać jedną fajną rzecz, o której nie powiedziałam Wam przy e, MacBooku. Jak widzicie, mam swoje ikonki na pulpicie e, i pewnie zastanawiacie się, jak to zrobić, bo bardzo mało osób w Polsce o tym mówi. Więc przykładowo, jak chcę mieć folder na filmy, to pobrałam sobie taką ikonkę e, klipsa filmowego. I teraz pytanie, jak zrobić, żeby to było na folderze. Więc co musicie, od czego musicie zacząć? Musicie zacząć od wejścia tutaj w taki e, flamaster w kółku, powiedzmy, e, i klikamy w różdżkę. I zaznaczamy wszystkie pola, które chcemy usunąć i backspace'em je usuwamy. Ze względu, że tutaj są małe elementy, to trochę tego trzeba tutaj pousuwać. E, wiadomo, bez tego, co chcemy zostawić. Jeszcze miło było, jakbym trafiła. Pac, pac i pac. Teraz klikamy Command A i Command C, czyli odpowiedni Ctrl A, Ctrl C. Możemy to zamknąć. E, klikamy w nasz folder, w informacje i klikamy na tą małą, małą ikonkę. Nie na tą dużą, tylko na tą małą. I klikamy najzwyklejsze Command V, czyli Ctrl V. I tak oto powstaje nam folder, który ma wybraną ikonę przez nas. Myślę, że to jest bardzo fajna rzecz do urozmaicenia naszego pulpitu, żeby to ładnie, estetycznie wyglądało, żeby nie były te zwykłe niebieskie foldery. Eee, I tak to wygląda. Powiem Wam, że jestem za, zakochana. Powiem Wam, że jestem totalnie zakochana w tym komputerze. Jest prześliczny, ma super głośniki, już zdążyłam je przetestować, puszczając sobie muzykę, pobierając sobie e, jakieś różne rzeczy. E, więc tak, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Łapki w górę mile <laughs> widziane. Jestem mega podekscytowana. Mam nadzieję, że polepszy to tempo, w jakim będę robić filmy. Mam nadzieję, że będzie mi się na nim dobrze montować. Więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych. A więc pa pa!